Cześć, witam Cię na kanale Chaos w Projektach, gdzie będziemy rozmawiać o zarządzaniu projektami w praktyce. Ja nazywam się Marcin Lepak i od 13 lat pracuję w branży automotive. Swoje doświadczenie zdobywałem w Polsce i w Stanach Zjednoczonych, przechodząc przez działy technologii, jakości, produkcji oraz właśnie zarządzania projektami. O projektach też uczyłem się na studiach podyplomowych na AGH oraz na MBA w Akademii Leona Koźmińskiego w Warszawie. Zapraszam na dzisiejszy odcinek drugi, który poświęcimy tematowi jakości w projektach. Jeżeli oglądałeś pierwszy odcinek, który był poświęcony takiemu ogólnemu zarysowi zarządzania projektami, to zapewne pamiętasz ten slajd, który pokazywałem i który mówi o tym takim klasycznym prinsowym trójkącie zarządzania projektami, definiując zakres projektu, timing, koszt oraz właśnie wymagania jakościowe. W tym pierwszym odcinku ja się skupiłem w dużej mierze właśnie na zakresie, na timingu i na koszcie, pozostawiając temat jakości na osobną rozmowę. No i oto jesteśmy dzisiaj, żeby porozmawiać właśnie na temat tego, czym ta jakość w projekcie będzie. I teraz tak, ta jakość jest w ten trójkąt wbudowana, ok? I to jest bardzo ważne, dlatego że te wymagania jakościowe i to, jak sobie zdefiniujemy oczekiwania i właśnie wymagania jakościowe w naszym projekcie dotyczące samego zarządzania projektami, ale także naszego produktu lub usługi, będzie bezpośrednio wpływać zarówno na koszt, na timing, no i będzie zmianą zakresu, jeżeli będziemy dodawać lub usuwać pewne wymagania jakościowe. Także zacznijmy od dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz, czym jest jakość, i nie będę tutaj tworzyć odcinka na temat jakości i zarządzania jakością, bo jest wiele wspaniałych materiałów w sieci. Chciałbym natomiast zaproponować swoją ulubioną definicję jakości, która mówi, że jakość to zgodność z wymaganiami Crosby'ego. To jest tak naprawdę wszystko, co trzeba wiedzieć moim zdaniem o jakości, dlatego że my jakość bardzo często kojarzymy z jakością wykonania, z czymś, co trwa długo, co jest bardzo dobre, wytrzymałe, sprawdzone i rzeczywiście produkt można w ten sposób oceniać w kategoriach wytrzymałości, w kategoriach jakości wykonania, tego, jakie coś jest w dotyku i tak dalej, i tak dalej. Natomiast faktem też jest, że jakość odpowiada za spełnienie wymagań klienta i często, szczególnie w branży automotive, to, co będzie wykraczać w znacznej mierze ponad ponad wymaganą specyfikację może być po prostu za drogie, więc tu będziemy balansować pomiędzy spełnieniem tych norm a konkurencyjnością kosztową. Ale teraz wracając do samej tej definicji jakości, no to powiedzieliśmy już sobie, że to jest spełnianie wymogów klienta i teraz w samym tym projekcie czym ta jakość będzie? Ta jakość będzie w dużej mierze odnosić się do tego, jaka jest specyfikacja. Czyli my sobie musimy powiedzieć po pierwsze, co jest naszą specyfikacją, jakie wymagania nas obowiązują, ok? I to będzie głównie skupione na produkcie, tudzież usłudze, którą oferujemy klientowi, która jest naszym, powiedzmy, produktem w projekcie, ale również oprócz tego ważne będą kryteria jakościowe samego projektu. No bo teraz, żeby zwalidować projekt lub jego poszczególne kamienie milowe, będziemy musieli spełnić szereg oczekiwań i wymagań i one będą właśnie trochę takimi kryteriami jakościowymi. Więc będę mieć zarówno wewnętrzne normy, walidację, poziom złomu, jak i również zewnętrzne normy czy specyfikacje, o których już wspomniałem, ale również potencjalne certyfikacje, które będą wymagane z racji specyficznego klienta lub specyficznego produktu. Ok, i teraz jakość, czyli zgodność z wymaganiami. To znaczy, jeżeli chodzi o główną specyfikację, to szczególnie w branży automotive, ale to się będzie dotyczyć większości branż, może z małym wyjątkiem w branży IT, co do zasady dostaniemy naszą specyfikację, która będzie określać, co my właściwie mamy dostarczyć i jakie techniczne parametry nasz produkt lub usługa ma spełniać. I teraz, żebyśmy mieli jasność, w branży automotive ta główna specyfikacja to będzie dokument na kilkaset stron, to będzie naprawdę hardkorowy PDF, który będzie zawierał dużo tekstu, dużo technicznego języka, wiele wykresów i to jest ok, bo to są najważniejsze parametry naszego produktu i to będzie kluczowy opis tego, jakie on ma spełniać wymagania, jaki ma mieć performance, jaką ma mieć wytrzymałość. Oprócz tego w samej specyfikacji będziemy mieć wiele ważnych informacji na temat wymagań na przykład kontroli jakości, wymagań procesowych, czy wymagań utrzymania lub kontroli jakości w seryjnej produkcji, czy jakichś regularnych kontroli lub walidacji.
Natomiast to, na co chciałbym zwrócić uwagę, co jest dość łatwo pominąć lub zrobić niewystarczająco dobrze, to jest to, że oprócz samej tej głównej normy specyfikacji produktu, na którą będziemy kwotować, ona zazwyczaj zawiera w sobie odniesienie do wielu, wielu, wielu różnych norm. Więc na potrzeby naszej dzisiejszej rozmowy i pogadanki ja sobie przyjmę, że będziemy w procesie ofertowania i później rozwoju projektu jakiejś części do samochodu marki Skoda model Octavia. Okay? No i teraz tak, nasze RFQ, nasz dokument, zapytanie ofertowe będzie zawierał konkretną specyfikację pod ten model, tak? Dane, parametry, charakterystykę i wszystko związane z tym samochodem najprawdopodobniej będzie w tej specyfikacji. To będzie konkretny dokument o konkretnym numerze, przypisany do konkretnego modelu lub wręcz jakiejś linii lub jakiejś wersji silnika lub wyposażenia. Natomiast będzie cały szereg dokumentów tego, jak załóżmy grupa Volkswagena w tym przypadku, jakie ma wymagania na temat materiałów, na temat norm środowiskowych, na temat przestrzegania BHP i wielu, wielu, wielu różnych innych norm możemy się spodziewać właśnie w odnośnikach w tej głównej normie. Także to będzie żmudna praca, natomiast ja jestem zwolennikiem i fanem oficjalizowania naszej odpowiedzi na wymagania, żebyśmy mieli jasność, co my właściwie ofertujemy i żeby to szło w parze, tak? Czyli wartość w dolarze, w euro produktu, żeby szła również razem z tym, z potwierdzeniem i z ofertą techniczną, czyli sobie mówimy, ok, mój produkt spełnia takie a takie wymagania, jeżeli chodzi o performance, jeżeli chodzi o wytrzymałość, spełnia również wszystkie inne normy i wymagania. Może również nie spełniać, albo możemy czasem czegoś nie wiedzieć, to warto jest od początku procesu jasno z klientem omawiać i komunikować. Ok. Natomiast te poboczne normy i specyfikacje również mogą się odnosić do rzeczy, które mają związek nie tyle z produktem, ale na przykład z procesem lub z kontrolą jakości. I tutaj naprawdę warto jest poświęcić ten czas, który jest potrzebny na to, żeby zrozumieć dokładnie wymagania, bo możemy się naprawdę przejechać, jeżeli nie doczytamy sobie jakichś ważnych wymagań dotyczących na przykład, nie wiem, jakichś specyficznych kontroli, jakiegoś specyficznego procesu produkcyjnego, no to później próba odtworzenia tego i dorzucenia tego w zakres projektu będzie oznaczać zazwyczaj spore dodatkowe koszty, których nie przewidzieliśmy, a których klient może nie mieć ochoty teraz ponosić, no bo w sumie ofertowaliśmy w zgodzie z normą i z wymaganiami.
Może to wpływać też na timing projektu, na to, kiedy dostaniemy finalną walidację od klienta, kiedy dostaniemy potencjalnie jakąś kasę za narzędzia i tak dalej, i tak dalej. To jest moment, w którym sobie warto uświadomić, że jakość w projekcie to też nie jest tylko i wyłącznie odpowiedzialność działu jakości lub inżyniera jakości. Okay? Za jakość w projekcie będzie odpowiadać cały zespół z nami włącznie i to pewnie trochę będzie zależeć od tego, w jakim etapie procesu będziemy, bo na początku przy ofertowaniu pewnie za tą jakość będzie odpowiadać w dużej mierze dział R&D, badania, rozwój, to, kto przygotowuje produkt, który ofertujemy, my sami jako project managerowie, oczywiście też poniekąd dział procesu i jakości, natomiast kiedy będziemy już uruchamiać produkcję, kiedy będziemy na etapie wykonania lub planowania produkcji lub już wdrażania, uruchamiania seryjnej produkcji, no to ten nacisk i za tą jakość coraz bardziej będzie odpowiadać dział industrialny, tak, dział procesu, dział uruchomień i sam dział jakości, który również będzie gdzieś metody kontroli i sterowania procesem wprowadzał. No to chyba tyle, jeżeli chodzi o tą stricte specyfikację. Nie chcę za dużo nawet się rozgadywać na temat tych oczywistych oczywistości, czyli normy takie typowo branżowe, tak? Dla samochodówki no to będzie IATF, to będą normy ISO, no to jest, to się mówi, to się rozumie samo przez się. Natomiast warto wspomnieć tu o kilku przypadkach lub kilku takich normach, które mogą nie być takie oczywiste lub mogą przychodzić z czasem wraz z dodawaniem do portfolio nowych produktów, jak na przykład normy SPICE, czyli jeżeli gdzieś tam dotykamy software'u, to ten SPICE może być wymagany i to jest duża certyfikacja, to jest zmiana nie tylko dla samego projektu, zazwyczaj dla całego otoczenia, czy dla naszego centrum rozwojowego, czy zakładu. Podobnie jest z TISAX-em. Głównie niemieccy klienci chcą na temat cyberbezpieczeństwa szeroko pojętego mieć potwierdzenie w postaci certyfikacji TISAX. No to są rzeczy, które wymagają czasu przygotowania, no i również wzięcia pod uwagę na etapie ofertowania. Oprócz tych zewnętrznych norm, aha, tak, jeszcze mógłbym w sumie powiedzieć o normach na przykład dotyczących, jeżeli będziemy pod uwagę brali jakieś normy środowiskowe, czy to wymagane przez klienta, czy przez jakieś lokalne otoczenie biznesowe lub właśnie środowiskowe, no to są wszystko rzeczy, które należy wziąć pod uwagę od początku, bo to może wpływać na rodzaj użytych materiałów, na rodzaj wybranego procesu i tak dalej, i tak dalej.
Oprócz tych wszystkich norm i certyfikacji zewnętrznych będziemy również mówić o wymaganiach wewnętrznych, takich jak wszelkiego rodzaju normy, które gdzieś powstawały w czasie istnienia naszej firmy, które są jakiegoś rodzaju kapitalizacją naszej wiedzy, więc one na pewno też będą kryteriami jakościowymi. Sam proces walidacji zarówno produktu, seryjnej produkcji, jak i poszczególnych kamieni milowych będzie również naszym kryterium jakościowym. Także warto te nasze wewnętrzne normy znać, warto je rozumieć, warto sobie zwalidować, jak będziemy oceniani, jeżeli chodzi o performance naszego projektu i jakie kryteria właśnie takie, że tak powiem, pomiarowe będą brane pod uwagę przy walidacji poszczególnych kamieni milowych. Jak będziemy wiedzieć tak naprawdę, że dowieźliśmy nasz projekt. Sam walidacja produktu również będzie ważna, będzie mieć wpływ na naszą jakość w tym projekcie. I jeżeli będziemy mówić o automotive, który jest, powiedzmy, że projekt jest głównie przygotowaniem i wdrożeniem do seryjnej produkcji, to te wymagania jakościowe będą również się przekładać na tą taką jakość już rozumianą literalnie, czyli na przykład na poziom złomu, na poziom odrzutu, bo to będzie dalej bezpośrednio wpływać na koszt. I teraz również kryteria jakościowe tak naprawdę będą kryteriami dotyczącymi kosztów. No bo tak naprawdę ja dokonując przy procesie ofertowania dokonuję pewnej deklaracji, że ja, trzymajmy się już tej Skody Octavii, że ja będę, nie wiem, ofertuję, że ja będę produkować 10 tysięcy sztuk tygodniowo, bo Octavia będzie high runnerem, takim korpo język przy okazji wdrażamy, tak, wysokowolumenowym produktem. W związku z tym ja będę musiał przed klientem udowodnić, ok, drogi kliencie, ja Ci zaofertowałem Twój produkt za 50 euro, że będę go w stanie dostarczać 10 tysięcy sztuk tygodniowo. Więc na odbiór projektu, powiedzmy, oprócz testów produktów, które będę musiał zaprezentować, że spełnia wszystkie normy, wymagania, na które się umówiliśmy, że ja jestem w stanie wykonywać tą produkcję w określonym czasie. No więc klient przyjedzie ze stoperem, włączy i będzie mierzył nasz czas cyklu i sprawdzał, czy rzeczywiście osiągamy te założone 10 tysięcy sztuk tygodniowo.
Oprócz klienta, który mnie z tego sprawdzi, oczywiście ja muszę to też zaprezentować i udowodnić wewnętrznie, dlatego że jeżeli ja zaofertowałem za te powiedzmy 50 euro klientowi, no to zakładam, że mój koszt, nie wiem, będzie 40 euro, żeby te 20% tej pierwszej marży mieć. Wszystko mówię na jakichś wymyślonych liczbach. No i teraz tak, jeżeli ja mam się zmieścić w swoim koszcie, no to oczywiście będę musiał pilnować swoich KPI-ów związanych z tymi kosztami. Więc na pewno będzie to jakiś KPI związany z materiałami, tak? Że mój koszt materiału nie powinien przekraczać tego założonego na poziomie ofertowania. I teraz mój wynik, no to jest jakieś kryterium już tak naprawdę jakościowe, tak? Czy ja jestem poniżej, czy spełniam, czy nie spełniam. To samo dotyczyć będzie również samej produkcji i procesu wdrożenia do tej produkcji. Jeżeli ja sobie mówię, że ja będę musiał spędzić określoną ilość godzin i pieniędzy na wdrożenie projektu, no to to będzie również jakaś metoda mojej takiej własnej kontroli, czy ja to dowiozłem, czy nie przejechałem budżetu lub nie spędzamy na tym projekcie 3 razy więcej niż założyliśmy czasu, a w związku z czym, czy nie przejeżdżamy kosztów. No i tak samo, jeżeli założyliśmy, że będziemy produkować te 10 tysięcy sztuk tygodniowo, niech to będzie na dwóch, trzech maszynach, z czasem cyklu 60 sekund przez dwóch operatorów, no to ja teraz muszę to udowodnić, tak? I to są moje kryteria jakościowe, czyli ten mój czas cyklu się zgadza, moja wydajność maszyn się zgadza i tak dalej, i tak dalej. Także to będą wszystko takie właśnie zarówno z klientem, jak i wewnętrzne normy i metody walidacji kamieni milowych i metody walidacji całego projektu. Warto mieć to na uwadze, bo naprawdę brak tego typu wiedzy potrafi czasem dać dobrze w kość i potrafi doprowadzić do sytuacji, w której spędzamy dodatkowe tygodnie lub miesiące na czymś, o czym nie wiedzieliśmy lub na co nie przykładaliśmy wystarczająco uwagi na początku. Tutaj przykładów można by mnożyć, bo to może być spełnianie jakiegoś rodzaju wymagań, które nie wydają się być na pierwszy rzut oka krytyczne, a z czasem się okazują, nie wiem, jakieś przykłady dotyczące czystości, jakieś przykłady dotyczące capability, czyli jakiejś, nie wiem, powtarzalności produkcji i tak dalej, i tak dalej. Także konkludując, jeżeli chodzi o wymagania jakościowe w projekcie, to będziemy mówić zarówno o tych stricte wymaganiach związanych ze specyfikacją, normami i certyfikacjami, jak i również o wymaganiach jakościowych, takich wymaganiach, kryteriach do zwalidowania kamienia milowego lub poszczególnego lub całego projektu.
To chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o jakość w projekcie. Nie chciałbym się za dużo rozgadywać, bo mówię, o jakości jest dużo w internetach. Natomiast jeżeli jest coś, co chciałbyś lub chciałabyś, żebym omówił szerzej, to daj mi proszę znać i na pewno możemy do tematu jakości jeszcze wrócić w jednym z następnych odcinków. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za Twoją uwagę i do zobaczenia. Cześć.